Siemanko, z tej strony Pixel, witam was na moim kolejnym filmie na moim kanale. To jest gra 3008.
Witam.
Jest ze mną też Jakkrzy.
Też.
Tylko nie wiem, gdzie on jest.
Ja też nie wiem, gdzie jestem, ale mam pizzę.
Pod H gwiżdżesz. Zapamiętaj. Pod H masz gwizdanie. Jakaś baza tu czyjaś jest chyba. Jeśli dobrze rozumiem. O, widzę twój nick. Tak w ogóle.
O, tutaj są medkity.
To weź może jakiś do ekwipunku. Ja tu widzę, że ktoś tu był.
O.
O tak! Dwayne The Rock Johnson. Muszę ci go pokazać. Dobra. Dzień będzie jeszcze przez jakieś 2 minuty. Ogólnie gra polega na tym, że trzeba przeżyć. Chociaż to i tak pewnie wszyscy wiedzą.
To dobrze.
Gdzie ty jesteś? No dobra, widzę cię.
Pizzę biorę.
Spróbuj tam zbudować gdzieś jakąś bazę. Jak pod H zagwiżdżesz, to będziesz widział mój nick.
Nie. Gdzie ty jesteś?
No właśnie idę w twoją stronę.
To idę.
O, znalazłem jakiegoś bacon. Widzę cię. Tfu, myślałem, że to jakiś bacon.
Jestem. Gdzie robisz bazę?
Cześć. Baza to najlepiej chyba w jakimś takim miejscu typu tutaj.
Okej. To ja wezmę.
Trzeba się jakoś tak zabudować.
Okej, to łóżko dam tutaj.
Okej. Okej.
Mikrofalówkę brać? Nie wiem. Tutaj ktoś próbował robić bazę.
Ja też znalazłem kogoś, w sensie, no, znalazłem miejsce, gdzie ktoś robił bazę. Weź, tutaj są takie stoły i łóżka, to z takich tych dużych się najlepiej robi ściany na przykład.
No miałem chwilkę. Jak się rotate? A.
Pod R.
R, wiem.
I tam możesz jakby...
I ty tu robisz tak? To tutaj daję.
Nie, nie to. Dobra. O nie. On już...
Dobrze zrobiłem? I tak trzeba chyba zrobić.
Tak, dach musimy zrobić. Najlepiej zrobić taki ten.
O nie. A ja widziałem.
To musimy pracować szybko. W takim razie. Coś, żeby było widać. Coś.
Jak zrobić, żeby do góry nogami?
Tam masz takie coś w stylu 1, 2, 3. Jak to klikniesz, no to wtedy ci się coś weźmie i tam zrobi.
Rotate. Chwilkę, jak to zrobić, żeby do góry nogami to?
No, jak trzymasz, to tam ma... Aha, bo to jest...
A, okej, już wiem, już wiem.
Co to jest? To jest telewizor?
Okej. Ok.
Dobra. O kurde, tu jest gdzieś jakiś ten... Tak świeci tylko, czy jak? O rany, zgubiłem się. Gdzie to było? Dobra, widzę twój nick. Gdzie ty pobiegłeś?
Jestem w naszej bazie.
Aha. Dobra. To idę tam już do ciebie. Ze swoim telewizorem.
Okej, powinno zadziałać wszystko tutaj. O, jak fajnie, bo da nam dużo oświetlenia. Rotate. O.
Trzeba by było znaleźć jakieś łóżka.
A jednak nie dał.
Nie, bo tu się da normalnie wejść. Tak nie może być. To się powinno tak na wślizgu najlepiej włazić.
Dodać łóżko?
No, najlepiej te łóżka wziąć i z nich coś wziąć, zbudować. Okej, teraz coś takiego.
Jeden.
Jak będziesz biegł i klikniesz C, to wtedy zrobisz wślizg.
Tak? Okej, okej. Tak, okej. Okej, wszystko dobrze. Teraz łóżko na górę, wszystko trzeba, Boże, nic nie widać. O nie. Czemu właśnie... Ja tylko chciałem, kurde, jak to się nazywało, tylko jakiś nowy zlew.
No. Chyba trafiłeś na najgorszą możliwą Ikeę.
No.
No.
Nie dość tego, że byliśmy ostatnio w Doorsach, jakimś głupim hotelu, który w ogóle niczego nie miał niczego, kurde, żadnej obsługi i później jeszcze chciał jakiś tam rush mnie zabić. A później jeszcze byliśmy w jakiś... Do więzienia nas wsadzili, a później jeszcze do Treasure'a. Boże.
Dobra.
Ale chociaż mamy pizzę.
No właśnie, trzeba by było wziąć też jakieś te jedzenie. Gdzieś wynaleźć.
Na górę trzeba zrobić jakieś łóżko.
Dobra, na razie się trzeba jakoś tak wziąć, zabudować.
Zbudowałem kolejny ten łóżkiem, zabudowałem. Będzie straszny problem, jak przyjdą te potworki.
Kurde, nie nauczyłem się. Za krótko w to grałem.
Spokojnie.
O kurde, ja nie mam energii w ogóle.
Zobaczymy. No, a jak to się zdobywa energię?
Jesz coś. Jakieś energetyki są.
A ja mam pizzę.
O nie.
Wsadzić tutaj?
To może mi dasz?
Nie.
Czy nie potrzebujesz?
Mam jedzenie dużo. O kurde, to żadna z nich nie są energetyki. A szkoda powiedzieć.
Dobra, chyba znalazłem miejsce, gdzie może być coś do jedzenia. Pracownika znalazłem. Fajnie. No i super, teraz nie mogę biegać. Dobra, za 20 sekund jest dzień.
Okej. Okay. Podczas dnia wreszcie naprawimy tą bazę do końca. Boże.
No, chyba tak. Dobra, jak idę do ciebie.
Tutaj.
Jak to u ciebie, jak to baza już wygląda? Także tak wygląda, że mało tu miejsca. Okej.
Okej, mamy mało miejsca, ale faktycznie jest...
Mam trochę jedzenia. To zaraz już...
Tutaj można przejść przez to.
Tutaj... Tu trzeba załatać to. To trzeba załatać. Jak już to rób te wślizg. Że Shift i C. Ile masz energii?
57. Potrzebujemy energetyki.
Poczekaj, ja tu mam coś.
Mam kole, mam kole.
Okej, to fajnie. Ja tu mam kilka tych... Trochę tego jedzenia całego. No i dobra, przydałaby się jakaś lampa nam. Jakieś te łóżka wszystkie i tak dalej.
Mam szklany stół.
Dobra, trzeba dobrze zrobić ten dach. Można by było w sumie też zrobić jakieś przejście na drugie piętro. Czy coś.
Przejście, tylko gdzie je zrobić? A tutaj, bo mam przecież tą.
No tutaj jest drabina. To jest drabina na przykład. No dobra. Co?
Okej, mam.
Jakże mam dla ciebie bardzo fajną rzecz. Coś, co uwielbiasz.
O. Moje dzieciństwo.
Dokładnie.
Trzeba było znaleźć jakieś te... Coś na sufit.
O! Mam pluszankę. Chyba administratora jakiegoś, ale nie jestem pewien.
Możliwe. Musimy zrobić bardzo mocną bazę. Tu trzeba coś też wziąć, połatać. No i mamy coraz mniej czasu.
Mhm. No to słabo.
Obruch, tu jest jakiś typo. Ej, gościu.
Wiem, pomoże nam.
Gościu. Cześć, cześć gościu. Ciekawe, czy do nas będzie, czy...
Tutaj przymontowałem pluszankę, będzie nas strzegła. Jak przyjdą ci ala Slendermanowie.
Kolejna noc. Dwayne The Rock Johnson, pomóż nam. Wierzę, że nam pomożesz.
Gdzie jest Dwayne The Rock Johnson?
No tutaj. Nie widzisz?
Nie, gdzie?
Tu.
A no faktycznie. Blues are pancakes, pancakes with mind.
Dobra, biorę banany, bo muszę... Potrzebuję energii.
Nie też.
Złota rybka? Dobra, Coca-Cola.
Consume. Zabiera trochę energii, jakby co. Znaczy nie energii, tylko życia.
Zdrowia. Dobra. Jak na razie z energią jest wszystko dobrze. No dobra.
Fora.
Ach jest, ciasteczkowy potwór w telewizorze.
No.
Ej, Jakkrzy. Co ja... Czy wiesz, co się stanie, jak gwizdnę?
O Boże, Boże, potwór.
Witaj, panie pracowniku.
Store is now closed. Please exit the building.
Orzesz. A.
Store is now closed. Please exit the building.
No tak.
Byśmy chcieli uciec, ale nie możemy niestety. Mhm.
O nie, oni nam tu zaraz wskoczą przez tą dziurę jedną. Dobra, nie gwizdaj. Bo oni nam tu wskoczą.
Okej. Boże. Czemu ja tu chciałem tylko nowy zlepić?
Masakra.
I kurde mikrofalówka, a to to się dzieje.
Jakkrzy, mam problem.
Jaki?
Muszę iść do toalety. Co ja teraz zrobię?
Nie wiem.
Nie wiem. Zobacz się w kącie albo gdzieś, nie wiem.
Czekaj, gdzie jest jakiś pracownik? Proszę pana, gdzie tu jest toaleta? Ała! Dobra, rozumiem.
Do kąta rób albo coś, nie wiem. Boże.
Dobra, to się nie patrz. Albo co?
Patrz, nie patrzę.
Jakkrzy, mam dla ciebie challenge.
Jaki? One chip challenge?
Przeżyj jak najdłużej na zewnątrz.
O nie, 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 uciekamy, uciekamy.
Ile przeżyjesz? No, widzę, że są emocje. O kurde.
Niezły challenge. Prawie zdechł.
Ała.
Goldfishe tu na ciebie czekam, wracaj z powrotem do mnie.
Ała. No nie, on to skoczył! Nie, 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 nie!
Boże, nie, nie, nie.
Nie!
Nie, nie,
Tylko nie to! Jak przeżyjesz?
nie, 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 umieram, umieram.
Nie! Umarłeś! Nie! Jakkrzy nie! Nie!
Zabił mnie.
Nie!
Nie żyję. Dranie.
Nie!
Forsowali się.